Zobacz, zobacz tego, zobacz tego.
Skocz, Artur!
Skacz do Michy!
Skocz!
To już nagrywasz?
Ty myśmy w koło objebali cały ten.
Jo.
Koniec podróży w Berlinie.
Mam sygnał z G S. Ile Sław do Hamburga?
Teraz...
Do Hamburga jakieś trzysta z haczykiem.
dwieście dziewięćdziesiąt trzysta, coś koło tego.
No około trzystu.
No to jego.
Jakieś dwie i pół godziny i jesteśmy w Hamburgu.
Ale pierdolę, już tam nie łażę, kurwa, tak jak tu. Zrobimy trzy zdjęcia przejazdem i chuj, jedźmy dalej.
<laughs> Tam metra chyba nie ma.
Trzy godziny
<laughs> Ale Reichstagi
Oj, będziesz płakał, kurwa.
zwiedzony
widziałeś, ja też chcę kolca, co wy?
Wszystko widziałem, kurwa, co trzeba.
cały Berlin.
No.
Cały Berlin w trzy godziny. Co chcesz?
Daj tu kolca!
Angela Merkel może nam pozazdrościć.
No.
No, no serio.
Hamburg. Ustawiam G P S. Zaraz dalej jazda. Koniec. Daj mi, daj mi, daj mi.
Do, to kurwa buła dzieje.
Jo.
Ty, mój plecak.
To co, szama i jedziemy dalej.
Artur, masz tam?
Bułę do ryja i jedziemy dalej.
Z tyłu?
No chyba ja.